jedenastego września, Anno Domini dwa tysiące dwudziesty pierwszy. <clears throat> Stoję w korku w niejakim Sulejowie. Co to oznacza? Zmierzamy na maraton wokół Zalewu Sulejowskiego. A start mamy za trzydzieści dwie minuty. My dzisiaj, my dzisiaj z Pawciem robimy za tak zwane zaplecze techniczne teamu. Pawciu, co robisz chłopakom?
Się nie nagrywam. Wodę będę podawał, pozdrawiam.
Pawciu dzisiaj robi zanosi wodę, ja robię zanosi kamerę.
Panowie, tylko do tamy jedziemy tak sobie spokojnie, dobra?
Halo, halo, dzień dobry Państwu. Witamy wszystkich na kolejnej wspaniałej imprezie. Kolejna edycja Maraton Wokół Zalewu Sulejowskiego. Przypominam, dziesiąta trzy, grupa numer jeden, dziesiąta trzydzieści.
Nasz czempion już ustawiony w sektorze startowym. Czempion, parę słów do naszych widzów.
Trzymajcie za mnie kciuki.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Wystartowali.
Start! Kolorowy!
Powodzenia, czempion!
Oficjalny honorowy start grupy numer jeden. Wokół Zalewu Sulejowskiego właśnie ruszy.
Szerokości, Natalia!
Grupa numer jeden.
Nieważne szeregu zawodników. Dwa znajome twarze, mnóstwo znajomych twarzy. Przypominam, że grupa numer dwa o godzinie dziesiątej trzydzieści. Grupa numer dwa o godzinie dziesiątej trzydzieści.
Idą mocno. Czy tam jest ktoś z naszych? Nie widzę trykotu z E. Cisną chłopaki, cisną. Chcecie zobaczyć, jak szybko jadą? Proszę bardzo. Czempion właśnie przemknął. Wygląda na to, że jedzie w czołowej grupce. Zaraz zobaczymy. Forza Champion, forza. Jadą około trzydziestu paru na godzinę. Kogo my tu mamy? Bike Atelier, Koronie Wiadów. Jest Gatta Team. Mocna grupa. Champion w przodzie. Bardzo ładnie. Chłopaki skręcili i ja też skręcam. Właśnie gnamy na słynny Gliczarów. A zobaczymy to za chwilę z bliska. Zapowiada się niezła rywalizacja. Dochodzimy na szczyt Gliczarowa. Widać pierwszych zawodników. I uwaga, czempion jest. Czempion w czubie. Dobrze, Tomek! Tak jest, Forza Estile, dajesz, dajesz! Pierwsza grupka około dwudziestu zawodników.
Ale zapierdalali dobrze.
Etatowy człowiek bufet.
Darek pierwszy jedzie. Darek, Darek, Darek! Darek!
Dawaj, Darek, dawaj!
Darek, chodź!
Bierz wodę!
Dobra, ci podam na lewą.
Jest Darek. Adam, Dominik, czadu chłopaki, czadu! Podaj Przemkowi, Przemek, bierz wodę!
Kurwa, źle, źle pojechałem.
Bierz wodę!
Dobrze. Równo.
Młody, młody, młody!
Kacper, wodę! Kacper, wodę!
Kasper, to dawaj, Pawełek!
Spawasz to, spawasz! Jest i weteran kolarstwa górskiego! I oto on! Jakże go pieką nogi! Dawaj, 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 dawaj! Spawaj, spawaj! Chłopaki bardzo mocno szli Gliczarów. Tomek w pierwszej grupce. Darek nadał na Gliczarowie bardzo mocne tempo. Mam nadzieję, że nie będzie go to kosztować zbyt dużo sił i wystarczy mu sił do mety. Przed chłopakami jeszcze około czterdzieści kilometrów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trasa w tym roku, muszę przyznać, że jest bardzo trudna. Wiele korzeni odsłoniętych, po, zapewne po ulewnych deszczach. Nieźle chłopaków dzisiaj wytrzęsie. A ja udaję się do auta. No i cóż, obowiązki rodzinne wzywają. Hej! Czytała Krystyna Czubówna.